Słowem wstępu, czemu mnie tu tak długo nie było i nagle wracam i czemu jestem w środku lasu, czemu usunąłem wszystkie filmy z kanału i co ja ogólnie planuję. Tak, długo mnie na YouTubie nie było, ale wracam z projektem. Tak szczerze, jakby chcę nagrywać to, co mnie pasjonuje. Lubię pograć w gry, ale ten kanał za mocno się oparł jakby na tym, co nie? Więc od teraz będę nagrywał to, co ja lubię, jakby jak to się przyjmie, no to się przyjmie. Jak to się nie przyjmie, no to się nie przyjmie. Ja po prostu będę nagrywał to, co ja lubię i tak szczerze już ten projekt miałem w głowie w marcu tam tego roku, ale że tak powiem, to, co ja planowałem zrobić, mam lekkie komplikacje, muszę jeszcze trochę temu poświęcić, więc ten film w środku lasu, tak, tam jest mój rower, jest tak w sumie na spontanie. Chciałem wam pokazać po prostu, że jak można w taki jesienny dzień spędzić fajnie, miło czas. Fajny, słoneczny, miły dzień. Więc tutaj będą takie właśnie filmy, co ja lubię, jakby co ja lubię robić, co ja robię. Dzisiaj, <laughs> że tak powiem sobie, trochę pogramy w piłeczkę w środku lasu. Nawet jakby te wideo miało mieć 0 lajków, mnie to nie obchodzi. Ja nagrywam to, co ja lubię i nikt mi, że tak powiem, nie powie to, co ja mam nagrywać, to, co ja mam robić ze swoim życiem, co ja mam wrzucać na kanał. Nie mam tutaj żadnego scenariuszu.
Wszystko jest na spontanie. Bez cięć. Jak się wywrócę, to się wywrócę. Jak, nie wiem. Jak mi piłka utknie na drzewie, to mi utknie na drzewie. Ja po prostu to kręcę bez żadnych przerw, cięć albo coś. Widzicie? Chciałem coś zrobić, nie wyszło mi. O, o. I od razu mówię, że jeśli będą komentarze w stylu albo coś w ten deseń, to ich nawet nie będzie, bo komentarze wyłączam. Hejt mam głęboko w poważaniu, więc te swoje uwagi możecie zachować dla siebie. Ciekawe, czy mi się to uda. Moment. Z biegu tego nie zrobię, ale z miejsca. Dajcie mi chwilę. Aj, blisko. O kurde. Ze względu na to, że wiele, wiele orlików jest albo zajętych, albo są lekcje na nich, no to tutaj mam wolną przestrzeń i tutaj gram, tak?
Jeszcze raz. Za mokro. Śliska piłka. Jeszcze raz. Już blisko. Nie. Coś takiego. To jeszcze nie jest tak szybko, jak ja bym chciał. O właśnie. To jest to. Jeszcze to muszę. Aj. Zeszło. Aj, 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 aj. Blisko, blisko, blisko.
Coś takiego, ale wyżej tak. Jeszcze raz spróbujmy. To se pośladka obije. To miał sińca. Tak jest, mamy to. Mamy to. Nagrało się. Kurde, jak fajnie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
16.
Wow.
Dzisiejszy rekord pobity, bo miałem 15. Korzeń, kurczę, korzeń. Ups. Nie. To jest wszystko na spontanie, pomysły. Wszystko na spontanie. O mój Boże. Huh. Aj. Tak. Właśnie. Podrzucić sobie tak piłkę i odbić z 5 razy. To by było już fajnie. Trzy, trzy za mało. Jestem cały spocony.
Nie aż tak podbić. Raz, dwa, trzy. Cztery. Jeszcze w telefon. Pięknie. No jednego, naprawdę. I trzy znowu. Pięć jest. Mamy pięć, nie wiem, czy się nagrało. Ale mordeczki, na dzisiaj to by był koniec.